Kilkanaście kilometrów od Pokhary, położonej dwieście kilometrów na zachód od Katmandu, od stolicy Nepalu Katmandu, znaleźliśmy jaskinię Mahendra Cave. I właśnie teraz zwiedzimy i postaram się wam ją pokazać. Co tu mi się zapyłkowało na kamerze. Miłego oglądania. Po zakupie biletu, który kosztuje sto pięćdziesiąt tutejszych pieniążków, czyli jakieś jeden przecinek trzy dolara, dostaje się między innymi taką lampkę do świecenia, żeby nie było ciemno. Ale fajnie, nie ma obsługi, która by nas pilnowała. Kurczę, powiem wam fajnie, bo dziko. Nie jest tak jak w Europie, że chodniki wybetonowane, że barierki poręcze. Normalnie się chodzi po dzikiej jaskini, fajnie. I pachnie tu podziemną rzeką, albo przynajmniej... O kurwa! O! Zapomniałem wam powiedzieć, że są tu nietoperze. Ale dużo nietoperzy, cały sufit obsiedzony. Raz, dwa, trzy, sześć, jedenaście tysięcy. No wiecie co? O, tak mi widać. Nie jestem grotołazem. Jest dosyć duszno, nie będę tam właził. Bo jest ciasno. Jak dla grotołazów to jest yy, nie ciasno, ale dla mnie jest ciasno. Ale paruwa.
No i było super. dziesięć minut zwiedzania, góra piętnaście. Troszkę śmierdzi nietoperzową kupą, ale warto było. I wilgotno, ło. Cały jestem mokry. Warto było. To nie są nietoperze. Cześć.